Siema, siema, z tej strony kukiz87, witam Ciebie serdecznie na moim kanale, drogi widzu. A dzisiaj kolejny odcinek z serii Droga do Kosy. Otworzymy sobie kilka skrzynek. To są skrzynki, które trafiłem w grze. Ale zanim zaczniemy, zapraszam Was do konkursu. Żeby zdobyć kałacha zimny gradient po testach bojowych, wystarczy, że zasubskrybujesz mój kanał, zostawisz łapkę w górę pod tym filmem oraz w komentarzu napiszesz swój trade link, a być może 30 listopada właśnie do Ciebie wyślę tego kałacha. Życzę Wam wszystkim powodzenia. Ok, możemy zaczynać. Tak jak powiedziałem wcześniej, skrzynki wydropiłem w grze, więc skrzynek nie wliczam w koszta tego openingu. Tutaj mam 7 kluczy, więc łatwo policzyć, niecałe 70 zł. Jeżeli zwróci się chociaż połowa, myślę, że będę zadowolony, a zobaczymy tak naprawdę, co będzie. Jedziemy z pierwszą skrzynką. Mam tutaj 4 klucze do skrzyni odrzutu. Otwieramy pierwszy pojemnik, zaraz zobaczymy, co nam tutaj dropnie. Coś czerwonego przeleciało, ale tradycyjnie niebieski skin na początek. Skin miał 36 do Famasa. Pewnie nie będę nim grał, pójdzie w kontrakt. A my lecimy z kolejną skrzynią odrzutu. Zobaczymy, co teraz tutaj nam poleci. Coś tam fiolecik jakiś przeleciał, albo nawet dwa, ale nie dla nas, bo my tradycyjnie niebieski skin. Nawet nie jest nawet najgorszy ten skin po testach bojowych, ale dobrze wygląda ten skin. Dobra, lecimy. Trzecia skrzynia odrzutu. Ten USP, gdyby się trafił, to by było mega, bardzo mi się podoba. Znowu coś tam fiolecik jakiś przeleciał, róż przeleciał. A my znowu mamy skin niebieski. O, w StatTraku, ale pewnie nawet, że w StatTraku i po ciężkich walkach, także niewiele warty będzie ten skin. Otworzymy sobie kolejny odrzut. O, kałach przeleciał, ale nie dla nas. Znowu ten sam skin, co przed chwilą. Znowu ten sam skin i mocne użycie, czyli też praktycznie nic nie będzie warty ten skin. A my tutaj mamy jeszcze dwa klucze załamania i pryzmatu. Dobra, otworzymy sobie najpierw załamanie. W załamaniu mamy ten deagle, też jest bardzo, bardzo fajny łańcuch znaków. Ok, otwieramy. Coś tam przeleciało fajnego. I znowu niebieski skin. Tym razem scout. Po testach bojowych. Kolejna skrzynia załamania. Chyba nie uda mi się trafić tej kosy z tych skrzynek. Znowu niebieski skin. P250 po testach bojowych. I został nam ostatni klucz do skrzyni pryzmatu 2.
Otwieramy sobie ostatnią skrzyneczkę. I kolejny niebieski skin, czyli 7 skrzynek otworzonych, 7 niebieskich skinów trafionych po testach bojowych, więc nawet nie wiem w sumie, czy 2 złote się zwróciło z tego openingu, ale cóż, takie jest życie. Może następnym razem uda się trafić kosę. Zobaczymy, co przyniesie los. Jeżeli podobał Ci się filmik, zostaw łapkę w górę, to mnie motywuje do nagrywania tych odcinków, mimo że tak jak sami widzicie jest ciężko, bo CS nic nie oddaje, ale próbujemy, ryzykujemy i w końcu wierzę, że się uda. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, cześć!